Cześć, dzień dobry, bonjour, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię historię i ewolucję logo Tour de France. Zapraszam. Tour de France, znany również jako La Grande Boucle lub Le Tour, wieloetapowy szosowy wyścig kolarski organizowany cyklicznie na terenie Francji, a nierzadko również krajów ościennych. Należy do cyklu World Tour Międzynarodowej Unii Kolarskiej. Wyścig swoją premierową edycję miał w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Wraz z Giro Italia oraz Vuelta a España jest jednym z trzech największych i najważniejszych wyścigów kolarskich świata, zwanych Wielkimi Turami. Od dwa tysiące szóstego roku dyrektorem wyścigu jest Christian Prudhomme. Obecne logo Tour de France zostało stworzone w dwa tysiące drugim roku przez francuskiego projektanta i grafika Joëla Guenou i od tego czasu pozostało praktycznie niezmienione. Zabawny napis pędzla nadaje mu wyraźnie galijski charakter, a plama żółci odzwierciedla słynną żółtą koszulkę przyznawaną zwycięzcy każdego etapu. Stanowi również część zgrabnego małego szkicu typograficznego rowerzysty utworzonego w słowie Tour. Przejdźmy, szanowni Państwo, do ewolucji historii znaku Tour de France. Rozpocznijmy od tego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, bo te wcześniejsze to tak naprawdę znaki słowne, które się zmieniały z każdą, z każdą edycją, ale ciężko mówić o takim logo z krwi i kości. Ten właśnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego przejdzie do historii jako taki pierwszy, prawdziwy, dobrze zaprojektowany znak wyścigu. Widzimy tutaj znak, Państwo pozwolicie, ja sięgam wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Ten pierwszy znak to znak rozpisany na polu prostokąta, w takiej bordiurze niedomkniętej, od lewej strony moglibyśmy powiedzieć niebiesko-czerwonej u podstawy, oczywiście to barwy tricolore, czyli flagi Francji, barwy Francji. Flagę Francji omówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków, także serdecznie Państwa zapraszam, podlinkuję tutaj w karcie oraz znajdziecie Państwo link w opisie pod odcinkiem. No ale głównym oczywiście logotypem tego znaku jest skrót Le Tour. Widzimy czarnymi literami, najczęściej na białym polu. No i w środku charakterystyczna, pochylona w prawą stronę sylwetka kolarza, kolarza w żółtej koszulce lidera, tej charakterystycznej koszulce lidera. Bardzo przepraszam, że mam na sobie dzisiaj koszulkę w barwach Maglia Rosa, czyli <laughs> konkurencyjnego wyścigu Giro d'Italia, ale niestety w mojej garderobie nie znalazłem żadnej koszulki w żółtym kolorze, także musicie mi Państwo wybaczyć. Ten znak przetrwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to zostaje zastąpiony Całkiem nowym znakiem. Moglibyśmy powiedzieć, że rewolucja w, w zmianie, w komunikacji wizualnej, bo widzimy znak rozpisany na polu okręgu, znak imitujący koło kolarskie, szprychy, najczęściej wykorzystywany w kolorze niebiesko-białym. W centralnej części pełna nazwa Le Tour de France. Szanowni Państwo, bardzo dobrze zaprojektowany znak, mi się bardzo podoba. On przetrwa do dwa tysiące trzeciego roku, ale w tak zwanym międzyczasie pojawią się jeszcze wersje tego znaku jubileuszowej. Tutaj pokazuję Państwu z dwutysięcznego roku znak rozpisany na polu kwadratu, gdzie centralną częścią oczywiście są te złote czy żółte, moglibyśmy powiedzieć, szprychy, koło imitujące właśnie koło rowerowe. Na, e, białymi literami w centralnej części powtórzenie nazwy Le Tour de France, ale od lewej to, co charakterystyczne i to, co jest zmienną, data. Tutaj widzimy datę dwutysięcznego roku, czerwoną. To oczywiście na tym niebieskim polu dość dobrze się komponuje z flagą Francji, czyli mamy kolejne powtórzenie do tricolore. Szanowni Państwo, a w dwa tysiące trzecim roku Tour de France prezentuje nam nowy, rewolucyjne rozwiązanie, bardzo dynamiczny znak, znak rzeczonego francuskiego grafika i projektanta Joëla Guenouna, o którym już wspominałem. I widzimy tutaj czarnymi literami Le Tour de France. Dynamicznie to wszystko się przesuwa, moglibyśmy powiedzieć, w prawą stronę. I proszę zwrócić uwagę na słowo Tour, bo tu widzimy rower. Jak się dobrze przypatrzymy, pie, litera O to tylne koło, a ta żółta plama to przednie koło, no i litera R imitująca, imitująca pochylonego, dynamicznego kolarza, finiszującego kolarza, tak moglibyśmy powiedzieć. Oczywiście ta żółta plama nawiązuje do żółtej koszulki lidera, charakterystycznej żółtej koszulki lidera, która kojarzy się oczywiście z Tour de France. Ten znak przetrwa do dwa tysiące osiemnastego roku, ale w tak zwanym międzyczasie w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy wyścig obchodzi okrągły jubileusz stulecia, widzimy tutaj znak właśnie jubileuszowy z charakterystyczną srebrną setką. Litera, ostatnia litera France i to E to właśnie podkreśla to, to w pisowni francuskiej tę setną edycję. Bardzo zmyślnie zaprojektowany znak, świetnie można powiedzieć dopisane to, to stulecie. Bardzo mi się ten znak podoba, bo w bardzo łagodny, ewolucyjny sposób zaakcentowano jakże ważną, okrągłą rocznicę. Szanowni Państwo, powiedziałem na początku, że ten znak praktycznie się nie zmienił, ale on w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeszedł lifting, przeszedł pewną modyfikację. Nawet nie taką małą, bo znika przyrostek Le przed Tour, a D przed France zostaje przesunięte ku właśnie temu żółtemu akcentowi.
bliżej tego właśnie tej żółtej plamy, imitującej oczywiście koło kolarskie, a sam żółty kolor tutaj zdecydowanie jest w innym, jaśniejszym akcencie, nawiązującym właśnie w linii prostej do tej koszulki. Powtórza się dynamiczny znak, zdecydowanie lepiej teraz rozpisany, jak komunikował dział marketingu Tour de France. Ten znak jest łatwiejszy po prostu w, w obróbce marketingowej. Stwierdzono, że potrzebuje liftingu, ale po, te ramy, ten pomysł pozostał i to bardzo szanuję, bo, bo nieczęsto dochodzi do poprawy liftingu znaków. Łatwiej czasami jest niektórym korporacjom, niektórym organizacjom zmienić znak, niż pochylić się nad jego poprawą. Ten znak jest obowiązu- obowiązujący do dnia dzisiejszego, ma się dobrze i jest naprawdę bardzo dobrze skrojony. To tyle, Szanowni Państwo. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do moich wcześniejszych publikacji. Zapraszam do zakładki z, ze znakami z Francji. Pokazuję Państwu właśnie taką zakładkę, gdzie na pierwszym miejscu od wielu, wielu miesięcy flaga Francji, rzeczona tricolore, ale na drugim chociażby herb Paryża, na trzecim logo Francuskiej Federacji Piłkarskiej. Znajdziecie Państwo również omówienie logo Paris Saint-Germain, czy omówienie herbu, blazonowanie herbu Marsylii. A jeżeli chcielibyście Państwo pogłębić swoją wiedzę o samym wyścigu, najważniejszym wyścigu kolarskim, największym, Szanowni Państwo, również targanym pewnymi skandalami, chociażby z dopingiem, chociaż, no nie wiem, przed dziesięciu, dwunastu laty, na pewno ci z Państwa, którzy się interesują kolarstwem, sportem, to, to wiedzą, o czym mówię. Ale doskonała książka Richarda Moore'a, szkockiego kolarza, brytyjskiego dziennikarza. Polecam. Bardzo, bardzo dobra lektura, szczególnie na lipcowe, gorące dni. To tyle, Szanowni Państwo. Jeszcze raz zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy. I jeszcze jedno przypomniało mi się. Na kanale moim omówiłem w nawiązaniu do tematyki kolarskiej logo legendarnego, kultowego wyścigu pokoju. To tyle. Dziękuję. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.